10 oznak, że pies się boi. Nie ma psów, które nie boją się niczego. I my, jako opiekunowie naszych psów, musimy umieć rozpoznać, że nasz pies się boi. Chociaż bardzo często są to takie oznaki, które łatwo rozpoznać, to niekiedy nie jesteśmy w stanie tego zrobić, a jest to bardzo ważna sprawa, ponieważ my, jako opiekunowie tych psów, powinniśmy im w takim wypadku pomóc. Kiedy pies się boi, musimy wiedzieć, że się boi, musimy mu pomóc, czy to zlikwidować to coś, czego się boi, czy też po prostu się wycofać. I dzisiaj 10 oznak, że nasz pies się boi. Po pierwsze, podkulony ogon. W przypadku psów, które mają wysoko osadzony ogon, trzeba spojrzeć na jego nasadę, czy jest skierowana w dół. W przypadku psów, które mają bardzo zawinięty do góry ogon, może on być wyprostowany. Ale to jest ogon, który jest skierowany w dół, to jest ogon, który nie jest tak jak zawsze, jak w normalnej sytuacji. I właśnie po tym podkulonym ogonie możemy rozpoznać, że nasz pies się boi. Po prostu w ten sposób daje znać, że odczuwa strach i musimy o tym wiedzieć, że nawet tak jak utarło się mówić z podkulonym ogonem, to właśnie tak to wygląda w przypadku psów. Po drugie, uszy skierowane są do tyłu. Uszy są stulone, blisko głowy, blisko, można powiedzieć, ciała. U psów, które mają obwisłe uszy, jest oczywiście gorzej. Tutaj musimy wiedzieć, jak ten nasz pies trzyma uszy w takiej normalnej sytuacji, ale nawet u psów, które mają te uszy oklapnięte, one idą na dół, one są skierowane jeszcze bardziej w stronę ciała, chociaż właśnie u tych psów, które mają takie zwisające uszy, to jest bardzo trudne, ale jednak psy, które mają te uszy przytulone do siebie, które mają je skierowane do tyłu, kładą po sobie te uszy, też jest takie powiedzenie, to oznaka, że nasz pies się czegoś boi, że może być wystraszony. Trzecia oznaka, nastroszona sierść. Wiele osób odbiera to jako taki pokaz agresji i często może to być właśnie taki powód, ale psy, które są wystraszone, też często tą sierść stroszą, próbując w ten sposób niejako to zagrożenie przestraszyć, pokazać, że są większe niż w rzeczywistości i ta nastroszona sierść jest właśnie taką oznaką, że pies szykuje się do czegoś niebezpiecznego, że odczuwa bardzo dużą obawę.
Czwarta rzecz, wróćmy do ogona. Ten ogon, można powiedzieć, jest poruszany szybciej niż zazwyczaj. Te ruchy są bardzo nerwowe. Do tego pies rusza tym ogonem nisko. On jest dużo niżej niż normalnie i te ruchy są o wiele szybsze, o wiele bardziej nerwowe. W ten sposób pies też pokazuje, że się czegoś boi i naprawdę zwracajmy uwagę na ogony naszych psów. Ta ich mimika nie dotyczy ich twarzy, tylko ich ciała, no i cały ten materiał właśnie temu jest poświęcony. Piąta rzecz. Ciężar ciała psów jest oparty na tylnych łapach. Normalnie pies ma ciężar ciała rozstawiony równo na przednie i tylnie łapy, w niektórych sytuacjach bardziej na przednie, ale pies, który się czegoś obawia, wtedy ten jego ciężar ciała jest przestawiony na tylnie łapy. Tak, żeby szybciej uciec, żeby, można powiedzieć, mieć lepszą pozycję do tej ucieczki, pies po prostu odchyla się do tyłu, przenosi ten ciężar ciała na tylnie nogi. Szósta rzecz to dźwięki, ponieważ pies, który czegoś się boi, potrafi skomleć, skowyczeć i są to dźwięki, które bardzo szybko i w bardzo łatwy sposób jesteśmy w stanie zidentyfikować, że oznaczają dla naszego psa coś nieprzyjemnego. Nie są to dźwięki przyjemne, nie są to dźwięki, które moglibyśmy pomylić z czymkolwiek innym. To, jak nasz pies skomli, jak nasz pies skowyczy, to jest coś, co bardzo łatwo możemy zaobserwować i od razu powinniśmy wiedzieć, że to oznaka strachu. Siódma rzecz. Wycofywanie się. Pies, kiedy jest wystraszony, oczywiście chce oddalić się od zagrożenia, od tego, czego się boi, więc zaczyna się wycofywać. Powoli, to jeszcze nie jest ucieczka, ponieważ ucieczka wiemy, jak wygląda. Tutaj w tym przypadku jest to wycofywanie się. Powolne, bardzo nerwowe wycofywanie się, tak żeby oddalić się od zagrożenia, tak żeby być jak najdalej od tego zagrożenia. Coś widocznego, coś, co widzimy, że jest nienaturalnym zachowaniem i ten pies powoli, nerwowo próbuje się wycofać, oddalić od tego zagrożenia. Ósma rzecz, bardzo ważna rzecz, agresywne zachowanie, próba ataku, próba wystraszenia tego zagrożenia, tego przeciwnika, czy to będzie człowiek, czy to będzie inny pies. Bardzo często reakcją na ten strach, na to, że nasz pies się boi, jest właśnie takie agresywne zachowanie. Próba nie tylko wystraszenia przeciwnika, ale też taka ostateczna próba, poza oczywiście ucieczką, wyeliminowania tego zagrożenia. Dlatego wiele psów które są po prostu agresywne, które nie zachowują się tak jak trzeba. To nie jest to zachowanie, można powiedzieć, wynikające z ich psychiki, że są po prostu bardzo groźne, że ktoś je tak nauczył. Bardzo często te zachowania agresywne są właśnie efektem tego, że ten pies się boi, że nie jest w stanie poradzić sobie z tym strachem, więc reaguje agresją. Dziewiąta rzecz, obniżona postawa ciała. Pies jest bardzo napięty. Pies może chcieć wyglądać na mniejszego, pies może się niejako na tych łapach obniżyć, do tego cały jest usztywniony. Niektóre psy mogą być, można powiedzieć, na wyprostowanych łapach, ale całe sztywnieją. Mogą nawet zacząć drżeć, mogą nawet drżeć w ten sposób, że w bardzo łatwy sposób to zauważymy. Ten pies jest cały napięty, gotowy do ucieczki albo do obrony, albo też do ataku, kiedy, można powiedzieć, już nie ma wyjścia. Tutaj to zachowanie, ta jego postawa jest mocno odbiegająca od tego, co występuje w jego przypadku naturalnie. Dziesiąta rzecz. Pies nie reaguje na nasze komendy, nie słyszy nas, nie zwraca na nas uwagi, jest skoncentrowany na tym obiekcie, którego się boi. I tutaj oczywiście ta nasza reakcja jest bardzo utrudniona, ponieważ pies już skoncentrował się na tym obiekcie, na tej istocie, której się obawia. I tutaj naprawdę trzeba uważać, żeby tego psa niejako ochronić, żeby zapewnić mu bezpieczeństwo. Pies po prostu, kiedy się boi, kiedy ten strach już jest naprawdę bardzo mocny, wtedy niestety może już nie reagować na te bodźce pochodzące od nas, te bodźce od jego opiekuna, jego opiekunów. I to jest naprawdę już poważna sprawa. Więc jak widać, większość tych zachowań to takie, no wszystkie te zachowania, to zachowania nienaturalne. Inne niż zachowania takie zwykłe, takie jakie można powiedzieć są z naszymi psami na co dzień, kiedy nasz pies zachowuje się tak jak trzeba, niczego się nie boi, kiedy nasz pies jest po prostu psem wesołym, zadowolonym, przyjaznym. Oczywiście w przyszłości będzie materiał o tym, jak poradzić sobie z takim wystraszonym psem, jak też, można powiedzieć, wychowywać, socjalizować psa, żeby nie był psem, który będzie się bał zbyt dużej ilości rzeczy. Tak jak powiedziałem, nie da się wyeliminować strachu, to jest naturalna rzecz, która musi być z psem, ponieważ to jest jedna z tych rzeczy, bez której pies <laughs> nie mógłby żyć, tak samo jak my. Więc w przyszłości kolejne materiały na ten temat. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam na mój drugi kanał o zwierzętach, Ciekawostki o zwierzętach, ale oczywiście zapraszam też na pozostałe kanały. Linki znajdują się w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.